L K, L K, ta.
Dziękuję, mam.
Olof.
No daj, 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 noga jeden jeszcze. Kurwa, aż twarz na gali. Jest krótkie, jest krótkie, widzę.
Brawo.
Co?
Nie, właśnie.
Gdzie?
Olof, Olof jest.
Dojeżdżają full. Co ty? No kurwa! Co ty robisz?
Przed pago patrz, nie?
Tak.
Dwóch jest. Podchodzi, podchodzi, podchodzi.
Rampa. Zero ma, zero ma na... Kurwa, zero ma! Rozjebie!
Jakie jajca.
Z okazji twoich urodzin dostałem. Dobra, na Glocka się zjebałem. Nie, kurwa, nie!
Mogę wam podejść.
Krótka.
Jechał B.
Kolejny mecz losem.
Pago, jesteś tak mocny, że...
Kurwa, wróciła bestia. Terroryst, znaczy C T, znaczy... A C!
Ale już
O, ej, ty.
Gaz jest, gaz jest.
Gdzie kurwa?
To jak besowo.
Nie broj!
Wypierdalać ich za bramę! Hellcase kropka com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO dostajecie darmowe siedemdziesiąt centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGO piętnaście plus piętnaście procent do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie. Jesteś?
No, co jest?
Co wy tam robicie?
Kurwa, nie wiem, co tu się dzieje. Mateusz, uratuj mnie, przyjedź do Warszawy, bo jest przypał.
Wy trenujecie coś w ogóle?
A po... Po chuj! Jedziemy!
Kurwa, jest tak przejebany tutaj. Mateusz, ja nie wiedziałem, że to tak będzie.
Ciężki bootcamp, nowy, nowy system treningowy od Snaxa.
Kurwa, słuchaj, ja nie wiedziałem, co tutaj się będzie działo. Chłopie, ale wiesz, jaki jest dobry? Kurwa!
Ja se pizzę zamówiłem dzisiaj, nie potrze- nie, nie będę gadał.
Zamówię.
No nie mam dzisiaj cateringu, no, no to sobie zamówiłem pizzę, no.
Pagowski na diecie od miesiąca, za miesiąc kurwa je plus trzy kilo.
Pizza akurat jest...
Ja, ja nie rozumiem temu, kurwa.
Ja nie rozumiem, no płacę za to.
Ale pizza jest kurwa zajebista, pizza ma dobre makro, kurwa. Co wy pierdolicie, wy jesteście rozjebani, kurwa, na dietetyce się niczym nie znacie, zamknijcie te mordy, kurwa, a nie będziecie mi pouczać, kurwa.
Pizza ma zajebiste makro.
No, zasiągnijcie trochę wiedzy, kurwa.
O, no.
No, wkurwiacie już, no. Mordy zamknę, bo was dojadę, kurwa, parzęgi jebane.
Może nie dostał.
Co dostał od ciebie? O, widzisz.
No, Morgale...
Nie.
No najda on jest, on jest na najda.
Zamknij mordę, no!
Znowu tu przybył.
Tomku.
Dobrze, że tylko ciebie ma na celowniku.
Ja nic nie zrobiłem.
O nie, to jest zaklęcie, znam to zaklęcie.
Tom dwa dwa trzy.
Dawać teraz!
Co?
Jedziemy z nim!
Uuu!
Będzie za...
O kurwa!
To Pago. Co jest? Co jest?
Ćma jebana mi wleciała i to taka duża bydle.
Uuu, to może być, uważaj. To dla subów teraz. To było dla subków teraz.
To było dla subów teraz, już patrzę.
O, mądra ty w dół teraz wraca.
On ma chyba.
O nie. Rip chyba się zaklinowała w pajęczynie.
Tak, tak, ma.
Po robocie. Co za rak.
Teraz to jest jakiś...
Teraz robimy na Arktisie.
Nie no. Będzie rozdany, jakby tak to inaczej. Ćma, no nie wiem, wleciała mi i poleciała. O! Ostyż kurwo ty! E, to Biedronka. A mnie przestraszyła ty. Zrobiła tak. No pojebana, to mnie, to musiała być ćma i Biedronka, kurwa. Musiałem więcej wlecieć.
Ja pierdolę. Zdążyłbyś?
Zdążyłby.
Mnie już nie ma tam.
No i gitara, ja też pierdoliłem.
O kurwa!
Uwolnię cię na dole. Ja, ja go
Co za kutas jebany?
Dobra, bejtuj, bejtuj, my, my spieprzamy.
Pomóżcie mi. No.
Ale to będzie.
Będziesz miał jak wygrasz.
No nie mam kluczy, no jaki to ma sens? Szkoda lasera, jebnie kogoś jak...
Bajo, bajo, Pągowski. Bajo, bajo.
Ale jesteś kurwa Janusz, zniszczę cię.
O, co on powiedział?
Co on powiedział?
Ludzie, to się nagrało.
Co? Ja nie mówię, to był bint.
Zróbcie szoty, błagam was.
Ale czemu? Przecież ja to się, ja ci nic nie zrobiłem.
No jak namawiałeś go cały czas, żeby mnie jebnął, ty.
Ty też innych nam.
Atakują go.
Inwazja.
Na... On jedzie na tym! Na kleszczu, kurwa, pi... napitym. Zobacz.
Nie. Co jest?
Co to za kraina? Ja muszę siku. Takie nutki teraz będą leciały.
Zapowiada się kolejny dobrze wydany pieniądz.
Czy to, czy to też mogą być prawa za to? Co to za muszka paramuszka mi tu lata?
No dawno nie otwierałem. Leciał i drugi kładpakę.
Kurwa! Nie wytrzymam tego meczu. Ale to jest kurwa dramat. Co to jest? Co wy robicie? Co jest? Co to jest? Wszystko wylane! Bez jaj. Który raz?
Monster. Mamka masz pago. Mama.
Nie. Chłop mi przywiózł kawę wylaną, no rozumiesz to?
Tero, tero będzie łatwiejsze jak coś.
Kurwa mać!
Ej, mam pomysł.
Kurwa mać! Co to jest?
Kupić najdę jak coś.
Tak?
Co to człowieku jest?
Środek B S A? B?
Mogę heaven jak chcesz nawet.
Nie, nie chcę heavena. Środek B S A.
Okay.
Dawaj, i dwa flesze.
Bez jaj!
No, Tomek wie nawet. A Tomek dzisiaj się chwali.
Nie, no za jak powiesz prawdę, to się zastanowię.
No nie.
Nie piłeś?
Nie. Ale co?
Twój stary to jest mój kolega gej.
Pozdrów tatę.
<laughs> Bardzo często
Ile się zejdzie jeszcze?
trzydzieści sekund.
Panie Mateuszu, nie ma to jak pochazać po lasku, co?
<laughs> Je...
Dobrze.
Kurwa, dajesz!
Ja też zaczynam, zobaczymy, jak to wygląda na koniec.
Dusisz, Paweł!
Jak się za daleko odbiegło od domu i się dwójkę zachce. Macie jakieś rady? Dobrze, jestem w lesie. Dobra, to jest tak, to jest y, barki, ramiona, plecy.
No nie będę chyba... Mateusz, co oznacza skrót H N R S?
Um, Honoris.
<laughs> Nie, ja słyszałem, że to jest coś na Snaxa.
Coś na Snaxa?
Ja słyszałem, że H N R S to jest coś na ryj Snaxa. <laughs>
Chuj na ryj Snaxa.
Kurwa, podejrzane! Kurwa.
Tutaj rozkmini na czacie, no. Ja bym nie wpadł na to. H N R S.
Podejrzane.
Ale jaja.
<laughs> Zapiał, zapiał. Kurwa.